Cesar Vialpando, czyli lider meksykańskiego gangu Varrio Los Aztecas, narzeczony Kendl oraz od pewnego etapu fabuły gry także i dobry przyjaciel Carla Johnsona. Cesar, choć przewija się w różnych misjach wielokrotnie, zwłaszcza podczas pobytu C J'a na terenach wiejskich oraz w San Fierro, no to wydaje się odgrywać drugoplanową rolę. Po części na pewno tak jest, lecz naszym zdaniem ta postać jest nieco pomijana i przede wszystkim niedoceniana, w szczególności patrząc na to, jak wiele dla C J'a zrobiła. Co więcej, przeglądając, jak wiele Cesar zrobił dla C J'a, można przypuszczać, że bez niego C J mógłby sobie po prostu nie poradzić. Dlaczego tak uważamy? Ano, za chwilę wam o tym powiemy. Ja jestem Hubson, witam was na moim kanale, no i wraz z Marcinem zapraszam na kolejny materiał. Podczas fabuły gry naszym zdaniem występuje pięć sytuacji, które dobitnie pokazują, że Cesar Vialpando jest niezwykle ważny dla C J'a. Wydaje nam się, że absolutnym numerem jeden, jeżeli chodzi o powód, dla którego Cesar jest tak cholernie ważny dla C J'a, to odkrycie zdrady Big Smoke'a. W końcu przecież to Cesar usłyszał plotki o tym, że Big Smoke spiskuje z Ballasami oraz jednostką Crash przeciwko własnemu gangowi. Rzecz jasna były to tylko plotki, ale spójrzcie na to, że Cesar postanowił je zweryfikować. Specjalnie dla C J'a się o to po prostu pofatygował, choć zdecydowanie miał co robić na rzecz swojego własnego gangu. Przecież plan Crashu oraz Big Smoke'a nie był niczym dobrym dla Varrio Los Aztecas, które to również, podobnie jak Grove Street Families, było przeciwko Krakowi. Oczywiście to wszystko Cesar zrobił w tamtym momencie głównie dla Kendl, którą kochał, ale także i po części z uwagi na swoje własne interesy związane z jego gangiem, o czym wspomnieliśmy sekundę temu. Lecz nie zmienia to faktu, że C J bardzo na tym zyskał. C J otworzył bowiem w końcu oczy, no i w końcu zrozumiał, że te wszystkie kłamstwa Big Smoke'a z wcześniejszego etapu gry prowadzą do okrutnej prawdy związanej z jego przyjacielem. Dalej przejdziemy sobie do momentu związanego ze zdradą Rydera oraz z misją Photo Opportunity. No cóż, wygląda na to, że ciężko nam się obyć bez wspominania tego wątku, ponieważ wydaje się on pasować do wielu tematów. Swoją drogą to jeżeli ciekawi Was cała geneza zdrady Rydera, to polecamy Wam obejrzeć nasz materiał na ten temat, który teraz wyświetli Wam się w karcie. Natomiast wracając do tematu, to nie jest wcale tak, że C J dziwnym trafem usłyszał od kogoś na ulicy, że jego ziomal zdradził Grove Street Families. I nie, nie mamy tutaj również na myśli misji The Green Sabre, ponieważ wyraźnie można zauważyć, że Rydera tam wcale nie powinno być. Wspominaliśmy już o tym, że Cesar no i C J podczas rozmowy w samochodzie zachowują się tak, jakby w ogóle nie dostrzegali obecności Rydera w tamtym momencie.
So what?
Just watch, homie.
What the fuck?
Oh, no. Shit, Smoke, what you into?
Shh, that's it. Look at that ride.
Shit, Smoke? Crash making you sell us out? Moms!
Tak czy siak, przejdźmy sobie już do misji Photo Opportunity, w której wszystko wskazuje na to, że Ryder nie pojawia się w niej w roli zdrajcy przypadkowo. Całą tę scenę znów widzimy tylko i wyłącznie dzięki Cesarowi, który po raz kolejny ryzykował swoje życie, śledząc samochód Ballasów, którzy jadą po narkotyki do San Fierro. Nie trzeba chyba tutaj mówić, że Cesar mógł zostać łatwo wypatrzony, a jeżeli by do tego doszło, no to mógłby szybko stracić nie tylko swój samochód, ale także i swoje własne życie. To, co jest w tym wszystkim równie ważne, to że dzięki inicjatywie Cesara C J mógł po raz pierwszy poznać organizację Loco Syndicate, która, no jakby nie było, będzie odgrywać kluczową rolę w dalszej części fabuły. Tutaj ponownie można powiedzieć, że sam Cesar widział w tym duże korzyści dla siebie, lecz nie zmienia to faktu, że namierzając osoby zaangażowane w wielki układ między Big Smoke'iem a Loco Syndicate, bardzo mocno pomógł C J-owi, chociażby nawet uświadamiając go, jak to wszystko wygląda. Także jesteśmy w momencie, kiedy to Cesar uświadomił C J'a o całej sytuacji i kiedy to C J myślał, jakie kroki powinny być następnymi, jeżeli chodzi o przerwanie całej operacji Big Smoke'a. No i w związku z tym nadchodzi czas, aby porozmawiać o równie ważnej rzeczy, którą udało się osiągnąć C J-owi właśnie dzięki Cesarowi. Chodzi nam tutaj o poznanie Uziego, czyli jednego z najwierniejszych przyjaciół C J'a, który nieco później okazał się być w życiu głównego bohatera gry piekielnie istotny. Okej, Cesar owszem nie zapoznał nas bezpośrednio z Uzim, lecz dał po prostu cynk, że na terenach wiejskich odbywają się nielegalne wyścigi, dzięki którym C J może sobie nieźle dorobić. Także dobra, to działanie wyniknęło nieświadomie, lecz nie zmienia to faktu, że C J to właśnie dzięki tym informacjom poznał ostatecznie Uziego. No a przecież to Uzi pomógł nam chociażby w rozpoznaniu członków Loco Syndicate, a później w zniszczeniu tej przestępczej organizacji. To Uzi wysłał swoich ludzi na miejsce, żebyśmy mogli skutecznie przerwać spotkanie w Pier sześćdziesiąt dziewięć. Oprócz tego to właśnie Uzi dał nam namiary na gościa, który miał przygotować dla nas bombę, dzięki której wyłączymy Loco Syndicate z biznesu na dobre.
Yeah.
C J.
Who is this?
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop round the garage downtown.
Cool. I'll be at you in a minute.
Kolejna rzecz to udziały w kasynie, które zaczęło wyśmienicie prosperować. To prawda, że nie dostaliśmy ich tak sobie o za darmo, bo musieliśmy trochę się natrudzić, żeby na to zasłużyć, ale koniec końców otrzymaliśmy nagrodę dość adekwatną do naszych zasług dla triady. No i poza tym nie możemy zapomnieć o tym, że Uzi wysłał swoich ludzi oraz zorganizował cały plan ataku na willę Mad Doga, którą chcieliśmy odbić. Zatem poznanie Uziego było naprawdę kluczowe, no i raczej nie byłoby możliwe bez pewnego telefonu od Cesara Vialpando.
Hey, Holmes, I've been busy.
Cesar, what's up?
I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Cars, not beautiful cars, but fast, man, fast.
What are you talking about?
Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota, no chota choppers. You want to make some money?
Does the Pope shit in the woods?
Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. What the Holiness does his business is his business. Just get a fast car and meet me in Kendl just south of Montgomery. See you, man.
Idąc dalej, to kolejną, może nieco mniej ważną, ale wciąż ważną kwestią jest ogromna pomoc Cesara w rozwinięciu salonu samochodowego Wang Cars w Doherty. Chociaż doskonale pamiętamy o tym, że C J oraz Cesar koniec końców oddali kierowanie warsztatem Kendl, no to jednak w przypadku salonu samochodowego sprawa wyglądała inaczej. Po tym jak C J zakupił ten biznes, no to Cesar względnie szybko zaczął kombinować, jak możemy rozwinąć to właśnie miejsce. No i to wtedy otrzymujemy łącznie cztery misje, które mniej lub bardziej pozwalają nam na to, aby salon samochodowy zaczął przyciągać klientów. Zwróćcie bowiem uwagę na to, że Cesar wykalkulował tutaj bardzo ciekawe rozwiązania. Po pierwsze, Cesar bardzo mądrze zauważył, że warto skupiać się na pojazdach, które lepiej nadają się pod profesjonalny tuning, co może wpłynąć pozytywnie na ich chodliwość. Ta opcja była bardzo dobra pod kątem chociażby otworzenia się na ulicznych ścigantów, którzy szukają tego rodzaju furek. Cesar zaczął szukać po prostu okazji do nabycia tego rodzaju samochodów. Wypatrzył okazję w dokach, w których codziennie mają miejsce dostawy świeżutkich samochodów. Dzięki temu C J mógł sobie nie tylko nieźle dorobić, ale przede wszystkim miał jeszcze wygodniejszy sposób na pozyskiwanie konkretnych modeli pojazdów. Cesar otworzył tym samym C J-owi kolejną możliwość w postaci pozyskiwania pojazdów, które są powiedzmy bardziej pospolite i które to jednocześnie również są często szukane do zakupu. Mówiąc w wielkim skrócie, to w tamtym momencie Cesar pokazał, że ma niemałą smykałkę do interesów i w konsekwencji pomógł C J-owi w powiększeniu jego biznesowego portfela. Kolejnym, no i już ostatnim momentem, w którym Cesar przydał się C J-owi, była misja Hijack, którą C J wykonywał dla Mike'a Toreno. Dla tych, którzy mogą tej misji nie kojarzyć z samej nazwy, to przypomnijmy, że zadaniem C J'a jest tam przejąć pewną cysternę. Z uwagi na to, że zdaniem Toreno mogłoby być ciężko, aby zatrzymać tę cysternę samemu, no to mamy poprosić o pomoc Cesara. Oczywiście chłopak naszej siostry bez wahania się zgadza, chociaż nie mówimy mu nawet, po co nam właściwie ta cysterna jest potrzebna. Solucja misji z kolei jest raczej do przewidzenia, my jedziemy motocyklem, podczas gdy Cesar próbuje wskoczyć na drzwi cysterny. W każdym razie warto podkreślić, że Cesar ryzykuje tutaj swoje życie dla naszej sprawy. Przecież wbrew pozorom nie jest to proste zadanie, ponieważ jeżeli spojrzymy na to z realistycznego punktu widzenia, to jeden zły ruch i Cesar może łatwo spaść z motocyklu. No a mając na uwadze, że jesteśmy na autostradzie, gdzie pojazdy poruszają się jakby nie było z dość dużą prędkością, no to szansa na utratę życia poprzez popełnienie jakiegoś mikrobłędu jest całkiem spora.
No i biorąc również pod uwagę, że to zadanie należy do wątku związanego z Mike'iem Toreno, to w pewnym sensie możemy powiedzieć, że przybliża nas do tego, żeby Sweet wyszedł na wolność. Zatem podsumowując już dzisiejszy materiał, to jesteśmy przekonani, że gdyby nie Cesar Vialpando, C J wiele spraw w swoim życiu miałby bardzo utrudnionych. Bowiem, tak jak widzieliśmy po omówionych dzisiaj sytuacjach, mężczyzna starał się pomagać C J-owi na wielu etapach gry. Co więcej, nie była to wcale pomoc w drobnych kwestiach, lecz pomoc, która wnosiła do życia C J'a wiele dobrego, ostatecznie ułatwiając mu rozwiązywanie tych największych problemów. Koniecznie obejrzyjcie teraz film o tym, dlaczego Mike Toreno założył Loco Syndicate, bowiem jest to materiał poniekąd związany z tematem dzisiejszego filmu. Ja jak zawsze na koniec dziękuję patronom za wielkie wsparcie, a tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!